Witamy. W drugiej części naszej rozmowy skończyliśmy na pieczeniu chleba i na serach, z tego co pamiętam.
Dzień dobry.
I stwierdziłaś, że to jest bardzo ciekawe zajęcie, kiedy łączysz te dwie rzeczy.
Tak, bo jest taki specyficzny zapach roznosi się wtedy po domu, nie tylko po domu, tylko jak tak przemieszczamy się, bo musimy wyjść do naszych zwierzątek, to ja czuję nawet na podwórku zapach chleba i zapach tego sera, który się robi, bo on jest taki specyficzny, kwaśny. No nie umiem Państwu określić, jaki to jest zapach, bo trzeba by przyjechać, powąchać i zobaczyć, ale pachnę tak, ręce mi pachną i mąką, i serem.
Mhm.
I ten na przykład bardzo zdrowa jest herbatka.
Bo przypomnijmy, masz kozę i koziołka.
Tak, mam kozę i koziołka.
Rozumiem, że doimy kozę.
Doimy kozę, koziołka nie. Koziołek to jest taki nasz ulubieniec, taki troszkę rozpieszczony przez nas.
Czy to jest cap?
Tak, to będzie cap, no on już jest capem, bo
Bo mi się coś kojarzy z capem, ale co to jest ten cap?
to znaczy tak, kozioł.
Samiec z kozy? Aha, dobrze. Koziołek.
Kozioł, tylko no, koziołek był malutki. Obecnie, jak nawet ostatnio żeśmy go tak porównali, myśleliśmy, że jest wciąż mniejszy od kozy, ale okazuje się, że nie, że on jednak już powoli tą kozę dogonił i jest coraz większy. Cap jest dlatego, że, bo tak by może był dalej koziołkiem, że zazwyczaj takie małe koziołki się kastruje, że ewentualnie gdyby potem chciało się go spożyć, czy sprzedać do spożycia, to wtedy to mięso nie wydziela jakiegoś specyficznego zapachu.
Mhm.
Ale nasz koziołek już na samym wstępie, jak do nas przyjechał, to będzie odgrywał rolę reproduktora i on nie stracił nic na swojej męskości.
Męskości.
Absolutnie nie. Zostaje z nami do emerytury.
Czyli rozumiem, że dalej jest to facet z jajami.
Tak.
Dobrze.
Całkowicie.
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 I ta kuska już czeka na niego.
Kuska, no tak staramy się ich razem łączyć, bo oni bardzo za sobą tęsknią i bo od czasu do czasu koziołek jak no, dużo narozrabia, to zostaje odstawiony od kuski, ale kuska wtedy nie je.
Mhm.
Chodzi, kręci się, bo kozy to są w ogóle towarzyskie zwierzęta i one nie lubią samotności. I dlatego najlepiej mieć dwie, trzy kuski i jednego koziołka. No my czekamy, aż może nasza Marlenka w końcu zostanie mamą Bo kupując ją, kupiliśmy, znaczy ona miała młode, ale myśmy kupili bez tego młodego, miała po prostu dwa inne młode, kózkę i koziołka adoptowanego.
Mhm.
No ale jakoś nie bardzo możemy jeszcze rozeznać się w tym, kiedy ona powinna być dopuszczana, bo niby zazwyczaj mówią, że to jest od sierpnia tak do października, no ale jeżeli nie będzie w ciąży, nie zakoci się, to przez cały rok możemy próbować.
Mhm.
No i tak teraz sprawdzaliśmy, czy ta nasza Marlenka zostanie mamą, czy nie, no ale takie testy dla kobiet ciążowe to wykazują, że nie. No, wyczytałam w internecie i było kiedyś taki mądry pan powiedział, że bierze się szklankę wody, takiej temperatura pokojowa i kropelkę mleka od kozy. Jak mleko rozpuści się na samej górze, to koza nie jest w ciąży. Jak się rozpuści w środku szklanki, to jest ciąża początkowa, a jak na dnie, to ciąża zaawansowana. No tak myślę, że u mojej Marlenki jest ciąża początkowa.
Aha.
Ale nie jestem pewna, bo to jest tylko po tej kropli mleka. Ale wpadłam na taki genialny pomysł, że mogę ją jeszcze zmierzyć w obwodzie i co 2 tygodnie ją teraz będę mierzyć i sprawdzać, czy ona tyje, czy nie.
No to chyba się samo pokaże. Ale na razie mleczko daje.
Na razie mleczko daje, daje go niewiele, ale my też nie za dużo oczekujemy, ponieważ no co byśmy robili z tym całym mlekiem?
Mhm.
Część mleka wypijamy, część mleka zostawiamy właśnie na zrobienie sobie serów i potem jak przyjeżdżają do nas znajomi albo my gdzieś idziemy, to zabieramy te nasze sery i robimy taką degustację. Jest tego niewiele, więc na przykład na niektóre sery trzeba długo czekać, bo wiadomo, że ser im starszy, tym lepszy. Ale białe.
A to są białe sery, czy białe, tak?
Ale nie zawsze wychodzi, no, mnie przynajmniej nie zawsze wychodzi ser taki, jakbym chciała. No nie wiem, czy ja może coś zmieniam recepturę, raczej staram się nie zmieniać.
A recepturę znalazłaś w internecie, czy się nauczyłaś od kogoś?
Ale zależy też.
Jak to było?
A nie, to znalazłam też w internecie, ponieważ już nie pamiętałam, jak mi teściowa mówiła, jak ona robiła sery. Wiem, że jak mleko skwaśniało, trzeba je było odgrzać, ale żeby zrobić taki twardszy ser, który na przykład potem w jakimś czasie, wiadomo, że kozie sery, one nigdy nie będą całkowicie żółte.
A.
One się zrobią bardziej białe, ale nie będą żółte. Więc trzeba dawać taką podpuszczkę, żeby to szybciej się zsiadło. To jest wszystko, co dają serowarzy. Tak to się mówi? Tak chyba.
Mhm.
No więc też staram się tak robić jak oni. Zaopatrzyłam się nawet w takie specjalne, to są specjalne bakterie chyba z jelit kozich, z żołądków kozich.
Ta firma internetowa znajduje się na Mazurach. Nie wiem, czy słyszałeś, a na pewno słyszałeś, bo ten pan to jest praktyk u praktyka. Takie coś, widziałeś taki program? A to...
Nie, wiesz, telewizora nie mam od dawna.
Ale nie, ja to widziałam na internecie, na YouTubie.
No wiesz, kozy też nie mam, więc na razie się nie interesuję mlekiem kozim. U Ciebie pobieram pierwsze lekcje, jeśli chodzi o ten temat. Myślę, że troszeczkę częściej będę rozmawiał, więc będę dużo mądrzejszy i będę mógł mądrzejsze pytania zadawać. Na razie się od Ciebie uczę, jak to z tym serem u kóz bywa. W każdym razie roboty jest, bo to się powtarza co jaki okres czasu, takie robienie serów.
Co tydzień.
Co tydzień?
Znaczy mogłabym robić częściej, ale z tego względu, że my to mleko jeszcze częściowo wypijamy, więc staram się uzbierać przynajmniej 5 litrów tego mleka, żeby, bo wiesz, było z czego zrobić, bo na przykład z 5 litrów mleka wychodzi tylko pół kilo sera.
Było z czego zrobić. Mhm.
Żeby on był ser długo dojrzewający, to jak zrobię jeden serek, to muszę poczekać, aż on mi troszeczkę poleży, go tam sobie poprzewracam. Czasami się zdarza, że zjadamy na bieżąco. Ale jak syn czy córka mnie prosi, ale zostaw na trochę, zobaczymy, jaki jest smak, wtedy ten ser sobie tam leżakuje, a ja sobie robię, robię, robię. I po jakimś czasie zjadamy te sery.
A dzieci polubiły te sery?
Moje dzieci lubią wszystko praktycznie.
Mhm.
To znaczy nie należą do osób, które by czegoś nie spróbowały. A zazwyczaj jak spróbują i coś im smakuje, to starają się to jeść.
A to mleko kozie, nie wiem, jest jakieś wyjątkowe? Jak je oceniasz?
Wiesz co, wydaje mi się, że jest. Mleko krowie jest takie rzadsze.
Mhm.
Mleko kozie jest tak jakby ciut gęściejsze. Nawet początkowo, jak pierwsza spróbowałam mleka koziego, to wydawało mi się, że jest tak jakby mleko skondensowane, taką konsystencję ma.
Aha.
Ale nie wiem, może to zależy też, co się kozie podaje, bo <coughs> przepraszam, bo jest tak, że na przykład, wiesz, ona daje raz więcej, raz mniej tego mleka, ale to jest w zależności też, co ona jada. Jak ma więcej warzyw, latem na przykład więcej piły, to dawały więcej mleczka. To doiliśmy 2 razy dziennie i wychodzi nam około litr 300 do 1,5 litra dziennie, ale nie zawsze.
Mhm.
Zdarza się, że jest tego mleczka mniej. I ja nie odczułam na przykład po sobie, ani moja córka, ani mój syn, żeby to mleko miało jakiś specyficzny zapach. Nawet powiem Ci, że poczęstowałam tym mleczkiem moją koleżankę, którą spotkałam w tym roku, w październiku, po 40 latach praktycznie Nie widzenia się. I ona jak spróbowała, to powiedziała, absolutnie nie ma nic do zarzucenia, żeby to mleko było jakieś inne, a nawet jest bardzo smaczne.
Czyli jeśli chodzi o walory smakowe, polecasz?
Bardzo dobre, tak.
Oczywiście twoja kuska, rozumiem, że to jak taka pancia na tej waszej zagrodzie chodzi sobie. I co właściwie je taka koza? Bo powiedziałaś mi przed audycją, że to wcale nie jest tak, że koza wszystko zje.
No nie, ona wszystkiego nie zje i nie zje na przykład też, jak ma jakąś taką nieświeżą już, nieświeże warzywa, <coughs> ona przeważnie, ona czuje. Czuje, czy to warzywo jest takie soczyste, czy nie. I jak to też może być, bo mam taką zaprzyjaźnioną panią, która mi w bardzo wielu rzeczach pomaga, panią Zosię.
A może jest taka rozkapryszona przez was?
I pozdrawiamy panią Zosię.
Pozdrawiamy panią Zosię.
I pani Zosia powiedziała, że nasza koza jest gruba, że jest przejedzona. Powiedziała, nie, jeszcze w życiu nie widziała takiego grubego koziołka i taki.
I ty teraz nie wiesz, czy ona jest w ciąży, czy to po prostu taka jej natura.
Tak, dlatego ja ją tak mierzę i jak ona tak zacznie trochę szybciej przybierać w tym swoim obwodzie, no to pomyślę, znaczy stwierdzę, że chyba może jest. No bo przecież z samego jedzenia by tak znowu nie tyła za szybko, nie?
Mhm.
No nie byłaby takiej możliwości. A nie jest taką pancią, bo na przykład my jeszcze mamy nieogrodzoną naszą łączkę, więc jak ona idzie sobie latem na łączkę, to my musimy ją tam jednak zabezpieczyć w jakiś sposób, chociaż ona i tak jest dużo sprytniejsza od nas, bo nieraz, ona ma taki łańcuszek dosyć dłuższy, nieraz nam się zerwały, nie to, że zerwały, nie, przepraszam, one się odplątały z tego łańcuszka, nie wiem jakim cudem, i przybiegły, <laughs> no, to gdyby furtka była otwarta, to pewnie przyszłyby na plac, ale wyczaiły taką drogę dookoła, że chyba górą będzie łatwiej przyjść do domu.
Mhm. A powiedz mi, bo tak, rozumiem, że macie swoje mleko, swoje sery, swoje jajka,
Tak, swój drób.
swój drób, czyli bo jesteście mięsożerni, to rozumiem, że też jadacie to.
Coraz mniej jesteśmy mięsożerni.
A dlaczego?
Dlaczego? Dlatego, że tak dbamy o dietę.
Aha.
Wiesz, jak coś musisz sam wyprodukować, musisz sam to potem, powiedzmy sobie, taką kaczuszkę wyskubać, co nie jest takie proste i nie jest takie szybkie, że hop, siup, już kaczka jest wyskubana, obrana z tych swoich pięknych pióreczek. To jak to sobie przyrządzimy, To zależy, co z tego robimy, bo jeżeli robimy takie na przykład mięsko do kanapek, no to wtedy na to takie dwa udeczka malutkie, to wystarczają nam na obiad. Nie robimy tego codziennie, że na przykład codziennie jedna kaczka czy jedna kura, tylko robimy to od czasu do czasu. No, łatwiej nam było, bo mieliśmy kiedyś prosiaczki, tak no, chcieliśmy zaeksperymentować, czy my się nadajemy na hodowców
Trzody chlewnej.
trzody chlewnej. No ale chyba się nie nadajemy, ponieważ to było dla nas za dużo.
Znaczy perspektywa zjedzenia czy sama praca?
Praca, nie wiesz, zjeść to potem wszystko, znaczy część żeśmy rozdali, ale pomimo tego, że rozdaliśmy część tego mięska, które nam zostało, to potem nie mieliśmy co z tym robić.
Mhm, nie, ja myślałem, że są problemy etyczne, jak potem to zwierzątko tam...
No wiesz, to się... Nie, nie, słuchaj, ja jestem na tyle rozsądną kobietą, że ja jak na przykład ktoś powiedział, że nieetyczne jest to, że się doi krowę, czy doi się kozę, bo to jest jej mleko. Ale nieetyczne by było niewydojenie takiej krowy i takiej kozy, ponieważ ona by się rozchorowała, gdyby nie została wydojona.
Mhm.
I ja zazwyczaj moim zwierzątkom od początku stawiam sprawę jasno. Na przykład mieliśmy taką świnkę Gabrysię, mówiłam: Gabrysia, z ciebie będą pyszne szyneczki. Nie,
No, specyficzne poczucie humoru.
<laughs> ale nie mogłam ukryć przed nią, że dlatego jej powiedziałam, jedz.
No przepraszam, wiesz, ja nic nie mam przeciwko mięsożercom, jestem wegetarianinem, wszystko rozumiem, ale wiesz, no tak trochę pod...
Ja wiem, no tak, ale słuchaj,
Znaczy nie wyobrażam siebie akurat w tym życiu, że mógłbym takie coś zrobić. No generalnie rozumiem, że tak powinno funkcjonować i to jest normalne prawo natury, ale tak, no nie wiem, ciężko by mi było.
no nam też było ciężko rozstać się z Gabrysią, ale Gabrysia już przerosła wszystko, co było.
Aha, już była w takim momencie swojego życia, że była dużo, dużo, dużo Gabi.
Tak, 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 już trzeba, już po prostu sama sobie nie wytrzymywała i nawet powiedziała, weźcie mnie na obiad. Tak Darek mi zarzuca, nasz wspólny kolega, że postępuje nieetycznie, bo jak mamy nadmiar jajeczek, to wtedy ja sprzedaję naszym zaprzyjaźnionym osobom.
Aha.
Ale to nie to, że ja jej sprzedaję, że ja tam jakoś podbieram, tylko te kury same przychodzą do nas na ganek, one nas informują, kiedy zniosą jajko, bo one wtedy na przykład bardzo gdaczą i one też nie mogą zająć się wszystkimi na przykład swoimi maluchami, prawda?
Mhm.
No to jak potem siedzą sobie na tych jajeczkach i odchowają troszkę te maluchy, to te maluchy podrzucają nam. Ja to tak mówię, że one nam podrzucają, wtedy my się nimi opiekujemy.
No i zawsze im powtarzam, że jak nie będą grzeczne i nie będą znosić jajek, no to będą musiały emigrować do miasta.
No to rzeczywiście taka kara sroga <laughs> ich spotkała.
Dosyć sroga, tak. I zawsze im tłumaczę, że za zarobione pieniądze, za sprzedane jajeczka, które my sprzedajemy, kupujemy dla nich kukurydzę, kupujemy dla nich kaszę, no bo tam powiedzmy sobie pszeniczkę, podpowiedz mi, Mirku, co jeszcze? No, zboże mamy swoje.
Macie swoje zboże.
Mamy, bo mamy, no różnie tam
No macie te 2 hektary, to coś tam jeszcze macie zasianego z takich rzeczy.
mamy, no ale my mamy tak jeszcze trochę sadu mamy, mamy taki namiot foliowy, gdzie mamy swoje pomidorki.
Mhm.
Także mamy ręce pełne roboty od lat, od wczesnej wiosny do późnej jesieni.
A co z pomidorów robisz?
A z pomidorów robię przeciery najczęściej. Rozdaję je wszystkim na prawo i lewo.
Mhm.
Zjadamy je, dużo zjadamy pomidorów. Także akurat nam pasuje kozi serek, pomidorek, nasza własna cebula. Też mamy cebulę, bo zawsze mamy troszkę warzyw, żeby mieć coś swojego.
Mhm.
Także teraz mamy już prawie wszystko swoje. Mamy swoje buraki, które mamy powkładane do słoiczków, mamy swoją papryczkę, mamy swoje pomidorki.
A jest jakaś taka specjalność kuchni, co czymś mogłaby się pochwalić, jeśli chodzi o przetwory i może jakiś przepis jakiś ciekawszy podyktować?
Wiesz co, buraczki, to mam taki prosty przepis, bo ja ich nie trę na tarce, tylko robię je, jeżeli są małe, to robię je w całości. Jeżeli są większe, to kroję je na 4 czy tam w plastry i do zalewy dodaję czosnek, liść laurowy, ziele angielskie, sól, cukier, ocet.
Mhm.
Musi być, żeby to nam wytrzymało. I dodaję kilka goździków.
Mhm. Ale to gotujesz najpierw te buraczki?
Tak, zalewę gotuję, buraczki gotuję, obieram, wkładam do słoiczków, zalewam, potem pasteryzuję jeszcze. A z pomidorków to robię najprostszy przepis, jaki może być. Ja nie wysmażam tak jak inni, że to się musi smażyć 3 czy 4 dni, bo mam za dużo pomidorów, żeby potem nie nadążyłabym tego przerabiać.
Mhm. Nie obrabiasz tego. Mhm.
Więc biorę troszeczkę masła, podduszę te pomidory na maśle, troszkę posolę, troszkę pocukruję. To mi się wszystko zagotuje, wygotuje się kilka minut. Biorę blender, zblenduję, przelewam to do słoiczków i moje pomidory mają kolor od razu zupy pomidorowej. Nie są takie bardzo ciemne, to zależy też, no, są jaśniejsze, I ciemniejsze.
A co ze skórkami robisz?
Tak. To ja ze skórkami i z tymi ziarenkami tam w środku też.
Blendujesz ze skórką? No ja generalnie ze skórkami nie mam problemu. Moja żona zawsze mówi, a te skórki, ale jakoś tak.
Nie, to słuchaj, ja potem jak już otwieram słoik, a widzę, że o, źle się zblendowało, bo jest za dużo skórek, to jeszcze raz je wezmę, przemiksuję, wleję do zupy, nie potrzebuję wtedy ani śmietany, ani mleka dolewać.
A pomidory suszone robiłaś kiedyś?
Także tak. Przypadkiem zrobiłam jeden, pozostawiłam w namiocie i nam się ususzył i potem kupiliśmy sobie taką malutką suszareczkę i robiliśmy pomidorki suszone. Nawet z zeszłego roku jeszcze mam do tej pory pomidory suszone. Paprykę też suszyłam i zioła mamy. Co my mamy? Mamy miętę anyżową, mamy rozmaryn, lubczyk, no pietruszkę, koper, to jest wiadomo, chrzan. O, chrzan sobie sami robimy, tylko chrzan robimy na bieżąco. Nie tak, że jakoś do słoiku, bo to nie wiem, czy to się pasteryzuje, czy nie, nie doszłam do tego etapu.
Mhm. Mhm.
Wiesz, jak przychodzi wiosna czy lato i jest agrest, czereśnie i jeszcze śliwki, w międzyczasie pomidory i buraczki, to ja nie zdążę wszystkiego przerobić.
Mhm. A znaczy, jeśli chodzi o ten chrzan, to jak robisz i jak go zużywasz? Bo wiem, że chrzan jest bardzo dobry, szczególnie właśnie jak masz swój świeży.
No wiesz co, zużywamy go albo do buraczków, mój syn bardzo lubi chrzan, buraczki z chrzanem, albo mąż zawsze, jak obraliśmy, wymoczyliśmy trochę, żeby z kwaskiem cytrynowym, żeby nie zmienił za bardzo koloru, ale najczęściej nam się to nie udaje, on i tak za mało chyba kwasku dajemy do tego moczenia, to i tak nam zmienia kolor.
Mhm.
I normalnie zetrze i potem dolewałam odrobinę słodkiej śmietany, żeby był ładny kolor, ale to wszystko. I do słoiczków. I nic więcej. I mój mąż to szybko zjada. Nie ma okazji zostać na zimę.
Dobrze, myślę, że tak kulinarnie możemy zakończyć ten nasz kolejny odcinek, a w następnym opowiemy sobie o tym, czy to się po prostu wszystko jakkolwiek bilansuje i opłaca.
Dobrze.
Dobrze. Dziękuję bardzo za uwagę, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia. Nie opłaca się, absolutnie się nie opłaca.
No to dlatego też chcemy to opowiadać, nie?